Słuchajcie, jaka sensacja. Helikopter dosłownie ratowniczy nam wylądował praktycznie pod oknem, yy, ponieważ tu jest trawnik, tu jest płot i tam jest helikopter. Mam nadzieję, że widać. Za chwilę będzie odlatywał. Ja tak do końca nie wiem, co się stało. O Boże. Ale są plotki, że to jakiegoś chłopca potrącił samochód i takie tam. No, kurde. Próbuję wam zrobić, żeby było widać. Normalnie. Wszyscy, wszyscy się zeszli i to albo nagrywają, albo coś. Boże święty. Mm, jeszcze tak tylko przy okazji szybko wspomnę, że, <laughs> że specjal na sto subskrypcji jest mocno przełożony, bo ja się rozchorowałam trochę. Czekamy, aż odleci. Nadal czekamy. Ja to tak z pół godziny stoję i czekam, aż ten helikopter, śmigłowiec, jak zwał, tak zwał, wreszcie odleci. Okej, chyba wracają. Za chwilę powinien być start. Tak, wracają, okej. Za chwilę będę odlatywać. Jak, jakie zbiorowisko, ile tu ludzi jest. Czekamy. Dobra. Co tu się dzieje? Mhm. Czekamy. Okej, ej, ej, startuje, startuje, tato. Kręci się.
Poczekaj, Hania, Hania, weź stań tu. Tu. Tu stań, tu stań.
Czemu? Czemu tu?
Wszędzie.
No ale...
Bo chcę coś było głośno.
Odlatuje?
Tak.
Nagrywam jak coś. No.
Ale zabrał kogoś?
Właśnie nie widziałam.
Hania, przestań się, żeby było słychać.
No.
Czekaj.
No tak. Leci, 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 leci! Leci! Tato, widzisz? Leci! I to by było na tyle.
Zrobiłeś shorta?
Pa, pa.